Jesteśmy w drugim dniu naszej drogi rekolekcyjnej, w tych rekolekcjach, które zostały nazwane właśnie Kościół przyszłości z pytajnikiem. Naszym obrazem przewodnim jest paląca się katedra w Notre Dame. I to, co się wydarzyło później, czyli odkrywanie, to też jest symbolu, jak ta katedra została zrobiona, jak to się wydarzyło, że ona stała. I to jest taki obraz, który również jest obrazem tego, czym jest Kościół. Sto lat temu wydarzyła się taka bardzo ciekawa historia w Kościele, taki pewien prąd, kilka różnych prądów, ale jednym z tych prądów było pytanie się o pierwotne chrześcijaństwo. Dużo bardziej niż to było w, w pierwszych wiekach. I kiedy się pytamy o pierwotne chrześcijaństwo, to dochodzimy do takiej właśnie konkluzji. Co było takiego w tym sposobie wychowywania tych chrześcijan, że oni byli rzeczywiście tacy konkretni, tacy radykalni? Musimy sobie uświadomić jedną rzecz. Chrześcijanie, którzy narodzili się głównie w Cesarstwie Rzymskim, nie mieli wsparcia ani prawa, nie mieli kultury chrześcijańskiej, nie mieli przodków chrześcijańskich, nie mieli wiary ojców, nie mieli tradycji, nie mieli nic. A jednak Kościół e, rodził się i rodził tych swoich nowych członków. E, I bycie chrześcijaninem się w ogóle też nie opłacało. Przez pierwsze trzy wieki bycie chrześcijaninem się nie opłacało i nie było łatwo zostać chrześcijaninem. Nie? My dzisiaj, my dzisiaj e, e, patrzymy, że spada liczba wiernych i to nas smuci. A pierwsi chrześcijanie, było ich niewielu i było to dla nich dramatem. Nie? Znali cenę tego, co to jest. I, i dzisiaj się właśnie nad tym troszeczkę zastanowimy, także posłuchamy tych pierwotnych yy, świadectw. Takim hasłem przewodnim tej naszej dzisiejszej yy, refleksji jest zdanie, które powiedział taki rzymski chrześcijanin, uczony, nazywał się Tertulian. I on takie, no, pisał też dużo, w takiej apologetyce napisał takie zdanie, e, ładnie brzmi po łacinie, po łacinie ono brzmi Fiunt non nascuntur Christiani. A to się na polski można przetłumaczyć: nie rodzimy się, lecz stajemy się chrześcijanami. Po angielsku to bardziej oddaje ten dynamizm łaciny, bo po angielsku można powiedzieć Christians are made, not born.
Nie? A, a myśmy się wszyscy w większości urodzili w chrześcijaństwie. Tak? Nikt praktycznie z nas nie pamięta etapu, że ktoś w naszej rodzinie nie był chrześcijaninem. To się może wydawać wyjątkowo, a będzie coraz bardziej powszechne. No i cóż takiego było właśnie? To, co było w pierwotnym chrześcijaństwie, to była tożsamość bycia uczniem Chrystusa. Natomiast słowo uczeń w naszym y, rozumieniu dzisiejszym też jest y, bardzo, że tak powiem, zdeformowane, no bo uczeń to jest szkoła, tak, y, ławka. U was jeszcze nie macie mundurków, a w Irlandii wszyscy w mundurkach, tak, obowiązkowo to musi być, nie? I, i, i ucz, ucz, uczenie z dydaktyką się kojarzy. To się oczywiście też na naszych oczach zmieni przez rozwój sztucznej inteligencji. My się zadamy pytanie o, o wiele rzeczy przez rozwój sztucznej inteligencji, no ale to jest nie na dzisiejszą refleksję, chociaż trochę nam to przebuduje i my w dużej mierze byliśmy jakby, kiedy mówimy uczeń, to musimy rozumieć, że, że uczeń w języku nie tylko biblijnym Nowego Testamentu, bo Jezus cały czas miał uczniów, ale także w języku pierwotnego Kościoła to nie było coś, co się wydarzało na chwilę, to był pewien styl bycia do końca. I chcę Wam takie pewne właśnie świadectwa przytoczyć. Kiedy byłem świeżo po nawróceniu, Pan Bóg postawił na mojej drodze taką książkę, która nazywała się Pierwsi Świadkowie. To były świadectwa tak zwanych ojców apostolskich. W historii Kościoła dzielimy na ojców apostolskich i ojców Kościoła. Ojcowie apostolscy to są pisarze chrześcijańscy, którzy byli uczniami apostołów, czyli byli bardzo blisko tego etapu po, po zakończeniu życia apostołów. Czyli generalnie mówimy koniec pierwszego wieku i początek drugiego wieku chrześcijaństwa. Jednym z takich ojców apostolskich jest biskup święty Ignacy Antiocheński, męczennik. Jego historia jest taka bardzo w skrócie, że on idzie do Rzymu, aby zginąć. I on chce zginąć. I pisze listy, jak idzie do tego Rzymu, żeby go nie ratować. Nie? I, i przeczytam wam takie dwa, dwa fragmenty z listów. Jeden do innych ludzi, a drugi do Polikarpa. Polikarp jeszcze wróci w naszej historii pod koniec tej homilii. I święty Ignacy mówi tak, jako już biskup, tak, który idzie zginąć. Na nic mi się zdają ziemskie przyjemności i królestwa świata. Lepiej mi umrzeć w Chrystusie, niż panować nad całą ziemią. Szukam tego, który za nas umarł. Pragnę tego, który dla nas zmartwychwstał. Bliskie jest moje narodzenie.
Bliskie jest moje narodzenie. Wybaczcie mi, bracia. Nie wzbraniajcie żyć, nie chciejcie, abym umarł. Skoro pragnę należeć do Boga, nie wydawajcie mnie światu i nie uwodźcie tym, co ziemskie. Pozwólcie chłonąć światło nieskalane. Gdy je osiągnę, będę pełnym człowiekiem. Pozwólcie mi naśladować mękę mego Boga. Jeśli ktoś ma go w swoim sercu, zrozumie, czego pragnę. A znając powód mojego utrapienia, ulituje się nade mną. A w innym liście, który pisze do innego biskupa ze Smyrny, Polikarpa, o którym mówi się, że był uczniem świętego Jana Apostoła, pisze tak. Widząc, że Kościół, który jest w Antiochii, w Syrii, jak mi doniesiono, jest w pokoju dzięki waszym modlitwom. Tym bardziej jestem zachęcony, spoczywając bez niepokoju w Bogu. Jeśli rzeczywiście poprzez cierpienie mogę dojść do Boga, także dzięki waszym modlitwom mogę zostać uznany za ucznia Chrystusa. Patrzcie, biskup Antiochii idzie i ma nadzieję, że będzie mógł być uznany za ucznia Chrystusa. Ma nadzieję, że będzie mógł być uznany za ucznia Chrystusa, nie? Czyli że wypełni swoje powołanie do końca, będąc wierny. To jest właśnie to, do czego wychowywało pierwotne chrześcijaństwo. Oczywiście to nie była idylla, nie wszyscy ten proces przechodzili w sposób perfekcyjny, ale tak właśnie uczono. Ponieważ bycie uczniem to jest zgoda na zależność. My bardzo często zostaliśmy wprowadzeni do wychowania katolickiego poprzez nauczenie nas pewnych praktyk. A jeszcze nie wiem, jak to teraz jest obecnie w Polsce, ale jak mnie jeszcze przygotowywano do sakramentów, to zdawałem egzaminy. Musiałem zdać egzamin na bierzmowanie. Moje pytanie na egzaminie na bierzmowanie było takie, czy bierzmowania może udzielić biskup, czy może też ksiądz. Co to w ogóle mnie jako czternastolatka było z moim bierzmowaniem wspólnego? Ja powiedziałem, że tylko biskup. A on powiedział, nie, ksiądz też, jak mu biskup pozwoli, ale jakoś mi dopuścimy. Co to ma w ogóle wspólnego z moim doświadczeniem Ducha Świętego i pełni chrześcijaństwa, że ktoś mi zadał pytanie o prawo kanoniczne? Nie? I, i wejście w postawę zależności od Boga, pewnego procesu, właśnie pewnej drogi, to jest droga do budowania żywej wspólnoty chrześcijan. Bo jeżeli tego nie ma, to religia nasza nie, nie różni się od religii naturalnej. Są przepisy, prawa, jak je wypełniam, tak, no to jest, jestem okej, nie? Dlatego powiem wam, dla nas w perspektywie Irlandii jest to zabawne, jak czytamy w Polsce całe komunikaty, kiedy wy macie dyspensę od mięsa w piątek.
Dzisiaj dyspensa, wielka radość, prawda, katolickie serwisy piszą, bo czy trzeba iść do kościoła, nie, na przykład. To jest poziom chrześcijaństwa. To jest dojrzałe chrześcijaństwo, to jest chrześcijaństwo, o którym słyszeliście przed chwilą od Polikarpa, że mam nadzieję, że wytrwam do końca i będę uznany uczniem Chrystusa. Nie? Jakie prawo go zmuszało do tego, żeby oddać życie za Chrystusa? I jeszcze tego pragnął, nie? Jeszcze tego pragnął. Jezus mówi w Ewangelii według świętego Mateusza: nie chciejcie również, żeby was nazywano mistrzami, bo jeden jest tylko wasz mistrz Chrystus. Największy z was niech będzie waszym sługą. Kto się wywyższa, będzie poniżony. Kto się poniża, będzie wywyższony. To jest Ewangelia, to jest moja tożsamość. I zawsze muszę do tego wracać. Nie? Dlatego prawdziwe chrześcijaństwo to nie może się wyzbyć tożsamości ucznia. Kiedy Kościół o tym zapomina, tworzy karykaturę samego siebie. I czasem Pan Bóg dopuszcza, że to się zaczyna palić i ta wieża spada i niszczy. Bo tylko tam jest życie. Tylko w takim rozumieniu jest życie. Tylko po to warto być chrześcijaninem. Nie? Tylko po to warto żyć tą drogą. I tylko wtedy mogę kogoś zapalić, jeżeli to ma dla mnie takie znaczenie. Nie? Że, że rzeczywiście poznałem Chrystusa i pragnę Go jeszcze poznać. Do dnia, co mówi Ignacy, dopiero wtedy się narodzę. Nie? Jak umrę, dopiero się wtedy narodzę. Gdy je osiągnę, będę pełnym człowiekiem. Dopiero nim będę. Jestem na drodze. Zresztą to była jedna z pierwotnych nazw właśnie chrześcijaństwa. To była droga do przejścia. Maryja jest nam dana jako właśnie ta, która była pierwszą uczennicą wśród uczennic i uczniów. No i właśnie, mówimy też w kluczu, ten ksiądz Blachnicki nam się tutaj pojawia. Ksiądz Blachnicki, odkrywając tą drogę właśnie budowania Kościoła, też żywego Kościoła, spotyka ten nurt, który się rodzi właśnie w ubiegłym już wieku, właśnie szukania tych pierwotnych sposobów formowania ludzi poprzez katechumenat. Nie? I bardzo się tym interesuje, do tej swojej drogi zaczyna to wprowadzać, a pod koniec swojego życia wiele o tym mówi, nagrywa się i tak naprawdę to dopiero po wielu latach wychodzi, bo jest taka książka, która zatytułowana jest Sympatyczny chrześcijanin, to są jego, to są jego wykłady z rocznej szkoły animatorów, był cały trymestr poświęcony katechumenatowi, kiedy on w tydzień w tydzień tym ludziom to wykłada. Nie? I to dopiero dwadzieścia lat temu zostało wydane i dla wielu ludzi to było otwieranie oczu. Do dziś ludzie czytają, ja, że takie jak to jest na naszą dzisiejszą sytuację. To jest problem, bo to był człowiek, który głęboko duchowo też przemyślał i przekontemplował kryzys Kościoła. Gdzie on jest? I w Duchu Świętym szukał na niego odpowiedzi poprzez metody i drogi. Nie chodzi o teorię, chodzi o życie. I ksiądz Blachnicki mówi w tym swoim wykładzie między innymi tak.
Kościół od początku w swojej praktyce chrzest poprzedzał katechumenatem, czyli procesem, który trwał, to już jest moje dopowiedzenie, kilka lat, czasem naprawdę sporo lat, czasem minimum trzy. Na bazie katechumenatu chrzest był przeżywany w sposób właściwy i łączyła się z nim rzeczywista przemiana życia. Katechumenat opierał się na idei przewodniej. Jeżeli być chrześcijaninem znaczy odrodzić się z Ducha Świętego, być na nowo stworzonym, być współwskrzeszonym w Chrystusie, to dojrzałe chrześcijaństwo może być tylko dziełem Boga w człowieku. To jest jedno stwierdzenie. Ponadto kandydata do chrztu trzeba otworzyć na działanie Boga, uczynić go uległym wobec działania Bożego. Człowiek ma stać się dla Boga partnerem, z którym On mógłby podjąć dialog. To właśnie było celem katechumenatu. Otworzyć człowieka na działanie Boże i wezwać go do współdziałania z Bogiem. W jaki sposób dokonywało się to przygotowanie do chrztu w ramach katechumenatu? Są trzy istotne czynniki, bez których nie może się dokonać przemiana w człowieku, która prowadzi do nowości życia, do tak zwanego życia w duchu, czyli życia poddanego prawu miłości w wymiarze krzyża. Te trzy elementy to Słowo Boże, liturgia sakramentów i wspólnota chrześcijańska. I oczywiście z całą swoją radykalnością, bo potem dodaję w innym miejscu, w tej samym wykładzie, nie ma innej, nie ma innej drogi ratunku dla Kościoła, jak na nowo znaleźć drogę do formowania, formowania dojrzałych chrześcijan, czyli przywrócić katechumenat. Parafia, która nie będzie miała autentycznego katechumenatu, umrze. Nie? I że ja muszę wejść w to, że ja chcę być uczniem, że potrzebuję Jego słowa, muszę być na drodze, muszę być od Niego zależny. Ja wtedy nie pytam się tylko o przepisy. One w Kościele zawsze mają jakieś zastosowanie, ale jedynie pomocnicze. Prawo kanoniczne nie stworzy doskonałego Kościoła, nie taka jest jego rola. Pytanie się o wypełnienie obowiązków nie stworzy dojrzałego chrześcijaństwa. Chrześcijaństwo, które bierze się ze spotkania z Chrystusem, o czym było wczoraj mowa, otwarcie się na Niego i przyjęcie postawości ucz mnie, ale też ucz mnie we wspólnocie. Ja potrzebuję iść z innymi, żeby żyć. Nie? Wtedy Eucharystia już nie, prawda, nie będziesz się pytał, czy masz być w kościele, albo czy zaliczyłeś obowiązek. Na. Będziesz pościł, będziesz współ Chrystusem cierpiał, a nie liczył, czy jak wiecie, to nie jest żart, to było rzeczywiście wprowadzono bezmięsne piątki w Stanach Zjednoczonych kilkanaście lat temu i było oficjalne zapytanie do kurii, czy mięso krokodyla łamie post.
Formalnie nie, ponieważ w tradycji katolickiej mięso to tylko ptaków i ssaków. A ile kosztuje mięso krokodyla, tak? Aligatora. No to i dochodzimy do właśnie do takich absurdów, nie? I chrześcijaństwo dojrzałe, przyszłość Kościoła to jest formacja uczniów, niezależnie od wieku, nie? To nie jest kwestia, że dzieciaczki chodzą do, na religię, nie? Nie ocali chrześcijaństwa dojrzałego, czy w ogóle przyszłości Kościoła to, że w Polsce utrzymacie dwie godziny religii w tygodniu w szkole. To nie ma większego de facto znaczenia. To nie tam jest w ogóle siła e, przyszłości e, wspólnoty chrześcijańskiej w tym miejscu świata. Chciałbym zakończyć, wspomniałem Polikarpa. To jest też człowiek, którego właśnie poznałem wiele lat temu przez pisma i bardzo mnie zafascynował, biskup Smyrny, który właśnie przeżył całe swoje życie w wierności Chrystusowi. Był uczniem Chrystusa. I jest taki tekst, który właśnie nazywa się Męczeństwo świętego Polikarpa. A, to jest taki dramat, nie? Wiadomo, że to nie jest tak, że oni byli i nagrali go na wideo i potem spisali. Jest to taki piękny poemat o jego życiu, e, zostawiony dla przyszłych pokoleń. I Polikarp, który również idzie na męczeństwo przez spalenie na stosie, no oni mówią mu, no to oddaj cześć bożkom, nie? I on wtedy mówi takie piękne zdanie. osiemdziesiąt sześć lat byłem jego sługą, a on nie uczynił mi nic złego. Jak więc mogę bluźnić mojemu królowi, który mnie zbawił? I chcę wam na koniec przeczytać fragment takiej właśnie mowy, którą Polikarp w tym męczeństwie mówi idąc na stos. A na koniec dodam też fragment, który autor potem dodaje swoim słuchaczom, ciut później, nie bezpośrednio, ale ciut później, bo tam się właśnie pojawia ten koncept, który był żywy w pierwotnym chrześcijaństwie, uczniostwa. Niech nas Polikarp przeprowadzi przez to. Nie przebito go zatem gwoździami, ale tylko silnie związano. On zaś z rękoma skrępowanymi z tyłu, podobny do pięknego jagnięcia, wybranego na miłą i całopalną ofiarę Bogu, podniósł oczy w górę i rzekł: Panie Boże, Ojcze umiłowanego i błogosławionego Syna Twego Jezusa Chrystusa, przez którego poznaliśmy Ciebie, Boże aniołów, mocy wszelkiego stworzenia i całej rzeszy świętych, którzy żyją przed obliczem Twoim, błogosławię Cię za to, iż zechciałeś, bym w tym dniu i w tej godzinie wraz z całą rzeszą męczenników miał udział w kielichu Chrystusa Twego dla zmartwychwstania na wieki duszy i ciała, nieskazitelności Ducha Świętego.
Wraz z nimi przyjmij mnie dziś do siebie, Boże prawdziwy i prawdomówny, jako ofiarę hojną i przyjemną, którą przygotowałeś, którą mi zapowiedziałeś i którą teraz dopełniłeś. Dlatego wielbię Cię za wszystko, błogosławię Tobie i wysławiam Ciebie przez wiecznego niebieskiego arcykapłana Jezusa Chrystusa, umiłowanego Syna Twego, przez którego Tobie, Jemu samemu oraz Świętemu Duchowi niech będzie chwała na wieki wieków. Amen. Dla Niego, będącego Synem Bożym, uwielbiamy, ale męczenników jako uczniów i naśladowców Pana pielęgnujemy tak, jak na to zasługują, ze względu na ich niezrównane uczucie do własnego Króla i Nauczyciela. Oby i nam przypadł w udziale los bycia uczestnikami i współuczniami z nimi.